A witam Państwa bardzo serdecznie dzisiaj. Jest to mój pierwszy filmik odnośnie retro. No, to przyszło do nas sześć gier. Różnych gier, nie, nie jednego gatunku. Na pierwszym mam Formułę dwa tysiące, niestety tylko to jest pudełko zastępcze. I sama płytka, no płytka nie wiem, w jakim jest stanie, zaraz zobaczymy. No, wygląda to, że jest w stanie świetnym. Zero rys, jakichkolwiek przebarwień. No i gładziutka, odbija się w niej wszystko. Na tej właśnie grze mi zależało. Bo podobno jest to świetna seria. Oglądałem na kana-, kanale Axela. Formuła dziewięć siedem wyglądała zacnie, zobaczymy, jak ta będzie wyglądać. Jak tylko dojdzie nasza pierwsza konsola PlayStation. <clears throat> Drugi jest Cool Boarders cztery. Też sama płytka, pudełko zastępcze. I praktycznie też płyta czysta, żadnych zabrudzeń. <clears throat> Może być bardzo dobrą grą. <clears throat> Szczególnie jak Alex opowiadał, nie wiem, czy to była właśnie Cool Boarders czy S S X Tricky, ale ogólnie lubię ja snowboard. Tu mamy trzecią grę. Też w pudełku zastępczym. Jest to Dave Mirra B M X. Dave Mirra Freestyle B M X dokładnie. Nie wiem, jak ta gra wygląda. Nie miałem styczności z B M X-em, z grami o B M X-ach na PlayStation. Pierwsze. No pamiętam z P C-ta Matta Hoffmana i Tony'ego Hawka. I Matta Hoffmana widziałem na P S X-a, wyglądały fajnie. Ta gra jest z dwa tysiące roku, więc nie spodziewam się jakichś super fajerwerków, ale myślę, że może mogę się nie zawieść. Następną grą, kompletną tym razem w tym zestawie, to jest James Bond Tomorrow, Tomorrow Never Dies, albo dokładnie zero siedem zero zero siedem Tomorrow Never Dies. No, tu mamy okładkę, tu mamy instrukcję, tak zwaną książeczkę, czy jak to tam woli. Jest pełna po angielsku. Ma podstawowe informacje, jak to wiadomo. No płyta, stan praktycznie, no można powiedzieć, idealny. Trochę kurzu, tak jak to w grach, ale no tu mamy wyłamane ząbki. Na trzpieniu trzymają tę płytę. No, instrukcja jest. Okładka jest, pudełko też jest oryginalne. No ale właśnie ten trzpień tutaj wyłamany. Kawałki trzpienia, no i Kurczę. Pudełko, no widzicie, jest pęknięcie przez całą praktycznie długość. Nie wiem, dlaczego tak się jest. Miało, było napisane, że pudełko ma być w stanie dobrym. Następną grą jest drugi James Bond. zero zero siedem The World is Not Enough. No to było Tomorrow Never Dies, a tu The World is Not Enough. No, pudełko jest oryginalne, ale tak. Brak książeczki, brak okładki. Tu w Master jeszcze chyba numer katalogowy gry. Nie wiem. Oj. Pudełko popękane totalnie okład front. No tył jest ok, tak. Tak samo tu jest pęknięcie, no ale tył jest ok. No i ostatnią grą, która, nas do, która jest w tym zestawie, jest Super Bike Masters. Nie wiem, co to za gra. Nie jestem na pewno super, zwykłe Superbike'i. Myślę, że to jest może odpowiedź na Saturnowego T T S Manx Superbike, chociaż nie jestem pewny. No płytka, jak to płytka, no jest płytka. Weźmiemy ją. Wyciągniemy. Płytka od spodu zero jest, czyli jest stan idealny. No ale w pudełko to jest stan opłakany, bo tutaj jeszcze okładka stan idealny. Ale pudełko jest stan opłakany, zobaczcie sami. Pęknięcie przez całą długość pudełka z przodu. Z tyłu również pęknięcie przez prawie całe pudełko. Odtąd dotąd, może przez centymetr z każdej strony. Czy nie wiem, skąd ten sklep bierze te gry. Dla mnie one wyglądają jak na gry z jakiegoś, nie wiem, szrotu do mobilu. Ale też mnie dziwi, że właśnie płyty są czyste, zadbane, a pudełka są w takim kiepskim stanie. Ile zapłaciłem za całą to wszystko? Za te wszystkie sześć gier w pudełkach. No a to zapłaciłem, wam powiem, sześćdziesiąt trzy złote plus dwadzieścia złotych wysyłka. Teraz może tak się powiem. Tutaj to widzimy, że to wydawca Acclaim. Devira. No, dam szansę tej grze. Bo B M X-y pamiętam z P C ta Matta Hoffmana i Tony'ego Hawka z konsoli z P C lubiłem, więc to jest kolejny sport tam taki powiedzmy No wyczynowy, no. Na X-Games często są właśnie B M X-y, no i to mi się podoba. To na bok teraz. Lecimy Cool Boarders. Tu widzimy dziewięć osiem dziewięć Studio. I właśnie ja nie wiem z tym studiem, czy to nie są ci, co zrobili Twisted Metal trzy go i spartolili, czy też ci, co zrobili potem Twisted Metal cztery i go trochę poprawili. Nie wiem, czy to są ci sami, co robili trójkę, czwórkę, czy to robili inne studia i właśnie tą grę chcę na pewno ograć, nieważne jaka grafika, bo po prostu lubię, to tam jest taki Tony Hawk na śniegu. Zamiast deski, deskorolki mamy deskę z win, deskę snowboardową i zamiast skaterów mamy hmm, deskarzy, że tak to nazwijmy. No, Formuła dwa, teraz Formuła dwa tysiące. Hmm. Tu, no to jest Sony. Wydawca? Studio trzydzieści dwa dokładnie. I teraz Axel pokazał, Formuła dziewięćdziesiąt siedem była bardzo, bardzo fajna. No i od dwa tysiące słyszałem dobre opinie i dlatego ją zamówiłem. I ogramy ją, mam nadzieję, że będzie warta swojej reputacji. Kolejną grą jest zero zero siedem. Nie wiem, nie miałem styczności. World is not, to jest zero zero siedem The World is not enough, enough. Czyli ja nie miałem styczności z Bondem na P S X. Słyszałem o, wiem, że na Nintendo sześćdziesiąt cztery była wersja chyba The Golden Eye, no ja tam był słaby framerate. I grafika taka sobie, tutaj nie wiem, nie widziałem tej gry nigdy, więc nie wie, nie potrafię nic o niej powiedzieć. I to wydało E A Games. Tutaj mamy drugą część, nie wiem, która była wcześniej. Też zero zero siedem Tomorrow Never Dies. I też E A Games. Też tej gry nie widziałem. Coś o niej kiedyś słyszałem, nie pamiętam, czy jakie noty dostała. Ale myślę, że powinien dać jej szansę. No i ten nieszczęsny Superbike w tym pudełku. To wydała firma Phoenix, jeżeli z tego dobrze czytam. Hmm? Phoenix. Nie wiem, nie widziałem tej gry. No z tyłu na screenach prezentuje się taki ubogi Superbike z P C albo ubogi z Motoracer, tylko że to są same te superbike'i, które stosuję. Naprawdę nie wiem, trudno mi się określić. Za to wszystko dałem z wysyłką osiemdziesiąt trzy złote. Nie wiem, czy było warto.
Sami stwierdzicie, nie wiem, czy ja się do tego retro będę nadawał. Po prostu jak oglądam retro, to jest miło oglądać, ale samemu sobie przypomnieć na żywo to nie wiem. Jest strasznie trudne jak dla mnie, ponieważ ja w część tych gier grałem. Może akurat nie te wersje. Bo mówię zaraz, Dave'a Mira był Matt Hoffman, Cool Boarders było S X Tricky, Formuła jeden było dziewięć osiem, pamiętam. Do World Not Enough nie grałem, były inne T T P typy gier. No i Superbike to grałem tylko na P C i Superbike się nazywał tamto. No i jeszcze Motor Racer, gdzie były też Superbike i crossy, crossy. A to są tylko Superbike, więc te sześć gier na początek przetestujemy dziś albo jutro. I jutro prawdopodobnie będzie też prezentacja tego, co przyjdzie P S jeden, bo przyjdzie też z grami. Ta facet mówi, że coś dorzuci. Paczkę gier dorzuca, mówi do tego. Będzie konsola, jeden pad DualShock i karta pamięci i kablowanie. I konsola duża. Nie będzie to P S jeden, tylko PlayStation zwykłe. Prawdopodobnie przerobione tam jest napisane, ale to mnie nie, nie zbyt interesuje. No gier trochę romów mam tutaj nagranych, ale nie wiem, czy będę to testował, bo to piractwo mimo wszystko. Chociaż mam tylko dla siebie to. No ale mówię. Te sześć gier na pewno zostanie przetestowane na kanale. Nie wiem, czy będzie gameplay, czy potem będzie tylko powiedziane, co... Jak, jak ja to odczuwam. No będzie różnie, zobaczymy. Dobrze, dziękuję. Panie i panowie, to było na tyle. Pozdrawiam.